Cześć, witajcie w pierwszym powakacyjnym kurierze akademickim.
Oficjalnie kończymy błogie lenistwo i zaczynamy ciężką pracę.
Ale zanim do tego dojdzie, zobaczcie, co dla Was mamy. Akademia Przyszłości.
To nie jest standardowy wolontariat. My słyniemy z tego, że chwalimy się wyższym stopniem zaangażowania.
Fabryka mebli na żywo.
Mamy około 60 studentów w sumie, tutaj podzieleni na dwie zmiany, tak, produkują łóżka z przeznaczeniem na dom dziecka.
Pierwszoroczni.
Fajne imprezy, w ogóle fajny kampus, podoba mi się miejsce i chyba na to, żeby w końcu się wyrwać ze szkoły i zostać traktowaną poważnie.
Kurier Akademicki.
W swej istocie nie różni się od pracy w normalnej redakcji newsowej. Z tą różnicą jednak, że pracujemy w cyklu dwutygodniowym, a nie codziennym.
Co ma wspólnego pokazowa produkcja mebli z dziećmi?
Ano to, że podczas targów Drema studenci Uniwersytetu Przyrodniczego produkowali meble do pokoju dziecięcego.
Nasze reporterki Ala i Weronika przyglądały się, jak to wszystko wyglądało w praktyce.
Od 7 do 9 października pawilon czwarty Międzynarodowych Targów Poznańskich wypełniony był zapachem drewna i odgłosami wbijanych gwoździ. Wszystko za sprawą kolejnej edycji Fabryki Mebli na żywo, wydarzenia organizowanego przy pomocy studentów Uniwersytetu Przyrodniczego.
Mamy około 60 studentów w sumie, tutaj podzieleni na dwie zmiany, tak, produkują łóżka z przeznaczeniem na dom dziecka.
Jak co roku na oczach widzów wyprodukowany został zestaw mebli. Tym razem były one zaprojektowane przez studentkę drugiego roku projektowania mebli Olgę Marczyńską, laureatkę konkursu organizowanego przez Katedrę Meblarstwa Uniwersytetu Przyrodniczego.
Projekt został zrealizowany w ramach konkursu Wykrojuj Fabrykę Mebli na żywo. Tematem konkursu było stworzenie projektu dla dzieci. Meble dla dzieci, głównie miało być łóżko, można było doprojektować jeszcze inne elementy kolekcji. Projekt przygotowywałam sama.
Poza samym procesem produkcji w tzw. strefie wiedzy można było posłuchać ciekawych wykładów i prezentacji, głównie z zakresu produkcji mebli. Otwarta była też strefa renowacji, w której studenci odnawiali znalezione przez siebie stare meble.
Robimy tutaj renowację mebli. Na ten pomysł wpadli studenci projektowania mebli z Uniwersytetu Przyrodniczego.
Z racji tego, że potrafimy zaprojektować meble, ale chcielibyśmy umieć je też naprawić. I stare meble mają po prostu coś w sobie, mają tą duszę, której my nie jesteśmy w stanie w tych nowych meblach znaleźć.
Dzięki tegorocznej edycji wydarzenia Dom Dziecka w Lesznie został wyposażony w nowe łóżka oryginalnego projektu. Jak widać, studenci swoją wiedzą i umiejętnościami mogą pomagać potrzebującym. Kolejna edycja Fabryki Mebli na żywo już za rok.
Denis, myślałeś kiedyś o tym, żeby zostać superbohaterem?
Superbohaterem. Ja? Chyba nie ma na to szans.
Jak tak na ciebie patrzę, to faktycznie, ale mam dla ciebie inną propozycję.
Jaką?
Możesz zostać superwolontariuszem.
Spoko. A komu mam pomagać?
Wszystkiego dowiesz się z kolejnego materiału.
Wcale nie trzeba mieć nadprzyrodzonych zdolności, aby być superbohaterem. Wystarczy trochę cierpliwości i sporo chęci, aby się nim stać dla drugiego człowieka. Supermoce pozwala odkrywać Stowarzyszenie Wiosna, które poszukuje wolontariuszy do Szlachetnej Paczki oraz Akademii Przyszłości.
To nie jest standardowy wolontariat. My słyniemy z tego, że chwalimy się wyższym stopniem zaangażowania. Dlatego, że bardzo często wolontariusze pojawiają się zupełnie z przypadku w różnego rodzaju stowarzyszeniach, fundacjach. U nas to nie jest zupełnie przypadkowe. Są u nas ludzie, którzy naprawdę chcą pomóc i którzy wiedzą, jak to zrobić.
Choć zadania w Akademii i Paczce są różne, to cel jest ten sam – mądrze pomagać, nigdy nie dawać gotowych rozwiązań, zawsze motywować do działania i uczyć samodzielności.
Wiosna szuka superbohaterów z supermocą, którzy będą mieli energię i chęć do działania, którzy będą chcieli realnie wpłynąć na sytuację rodzin i dziecka i którzy wiedzą, że mądra pomoc jest zawsze potrzebna.
Aby zostać Super W, wystarczy zgłosić się przez formularz na tej stronie internetowej. Następnie trzeba zaczekać na telefon oraz zaproszenie na spotkanie. Później czekają szkolenia i wyzwania w pracy z drugą osobą.
W Akademii byłam 2 lata temu i w zeszłym roku nie mogłam uczestniczyć w tym programie, ale moja koleżanka uczestniczyła i spotkała właśnie moje dziecko i Marysia do niej podbiegła i z takim tekstem, że Pani Olu, Pani Olu, a ma Pani kontakt z Panią Idalią, bo ja ją tak strasznie kocham.
Mądrej pomocy potrzeba bardzo dużo. Nie czekaj, zgłoś się i zostań superbohaterem. To jeszcze nigdy nie było tak łatwe.
Jest jedna rzecz, która zawsze rzuca się w oczy na początku roku akademickiego.
Co masz na myśli?
Trochę zagubionych pierwszoroczniaków?
Ano tak, ale spokojnie, mamy coś dla nich.
A dokładnie małą ściągawkę z podstaw wdrażania się w studiowanie.
Już są! Stacja Poznań Główny wita nowych studentów. Od czego zacząć, żeby wejść dobrze w nowy rok? Akademicki, rzecz jasna. Z dworca PKP do studenckiego mieszkania najlepiej dojechać komunikacją miejską. Na pierwszą podróż wystarczy papierowy bilet zakupiony w takim biletomacie, ale żeby sprawnie przemieszczać się między wydziałami, to lepiej zaopatrzyć się w kartę PK.
Po pierwsze, na pewno jest taniej, a po drugie, nie musisz się martwić i kupować tych papierowych biletów. Wszystko masz w systemie, wszystko masz na jednej karcie. W tym momencie właśnie my tutaj też dokonujemy adaptacji karty studenckiej wgraną aplikacją PK.
Takie stoiska na wydziałowych korytarzach będą dostarczać niezbędnych informacji. Jeśli nie zdążycie dowiedzieć się, jak zdobyć PK, szukajcie na mieście punktów ZTM lub zalogujcie się na tej stronie internetowej. A skoro wiecie już, jak jechać, dobrze też pomyśleć, gdzie.
Zaczynamy od szkolenia z praw i obowiązków studenta, szkolenia są obowiązkowe, przeprowadzane na każdym wydziale, a ponadto organizujemy otrzęsiny. Otrzęsiny też są organizowane dla każdego wydziału, tak żeby dobrze wkroczyć, dobrze zacząć.
Prócz wydziałowych eventów przygotowywanych specjalnie dla pierwszoroczniaków, przez cały rok czekać będzie na Was masa atrakcji. Za nami coroczne wielkie otrzęsiny, a przed nami spektakle, koncerty, festiwale studenckie, wystawy i wiele więcej. Śledźcie na bieżąco nasz program i sprawdzajcie, co dzieje się w akademickim Poznaniu. A Wy czego oczekujecie po studenckim życiu?
Idąc na studia, oczekuję, że zdobędę wymarzone wykształcenie, a potem będę mógł realizować się w tym, co chcę robić w przyszłości, czyli zostać żołnierzem lub policjantem.
Fajne imprezy, w ogóle fajny kampus, podoba mi się miejsce i chyba na to, żeby w końcu się wyrwać ze szkoły i zostać traktowaną poważnie.
Nie zapomnijcie też o zarejestrowaniu się w bibliotece. Legitymacja studencka nie jest jedynie przepustką do licznych zniżek, ale także upoważnia Was do przebywania w miejscach, które każdy student prędzej czy później dobrze pozna. Powodzenia!
Gdy rusza sezon akademicki,
Rusza też Wasz ulubiony program telewizyjny o studenckim świecie.
dziś możecie oglądać Kuriera już po raz 91.
A więcej liczb i informacji o naszej redakcji dowiecie się z kolejnego materiału.
Światło, kamera, akcja! Rok akademicki ruszył pełną parą, a wraz z nim Kurier Akademicki. Jest to program tworzony przez studentów dla studentów. Jak wygląda codzienna praca redakcji? W swej istocie nie różni się od pracy w normalnej redakcji newsowej. Z tą różnicą jednak, że pracujemy w cyklu dwutygodniowym, a nie codziennym i traktujemy o wszystkim, co dotyczy społeczności akademickiej na terenie miasta Poznania. Mamy normalnie dziennikarzy, operatorów, montażystów i wydawców, którzy selekcjonują materiały, Wszystko jest realizowane w ciągu około tygodnia, następny tydzień jest tygodniem postprodukcyjnym i wtedy odcinek finalnie trafia do emisji. W ubiegłym sezonie przygotowaliśmy dla Was 20 odcinków, co daje łącznie około 226 minut, na które składało się około 140 autorskich materiałów dotyczących społeczności akademickiej. W tym sezonie czeka nas okrągły jubileusz, ponieważ wyemitujemy 100. odsłonę naszego programu.
W naszym zespole redakcyjnym panuje naprawdę świetna atmosfera, więc dołączenie do naszej redakcji to także okazja na poznanie świetnych ludzi, z którymi będziecie spędzać czas i przyjaźnić się także po studiach. Przy realizacji materiału wszyscy wzajemnie się wspieramy i dążymy do wspólnego celu, więc nic dziwnego, że wkrótce uda nam się stworzyć jubileuszowy, 100. odcinek.
Każdy sezon wiąże się z odejściem członków redakcji kończących studia, ale i również z naborem nowych członków redakcji. Wszystkich żądnych pracy przed kamerą, jak i za kamerą zapraszamy do nas. Co możecie zyskać?
Uczą się pewności, uczą się robienia materiałów, uczą się montowania materiałów, uczą się przekazywania materiałów do telewizji, która te materiały emituje.
Jak widzicie, wszystkie znaki na ziemi i niebie mówią, iż opłaca się do nas dołączyć. Tak więc zapraszamy Was na nabór do naszej redakcji, który odbędzie się 22 października bieżącego roku, dokładnie w tym miejscu, czyli w studiu telewizyjnym Wydziału Nauk Politycznych i Dziennikarstwa UAM. Jednak wcześniej, do 21 października, musicie wysłać swoje zgłoszenie na podany poniżej adres mailowy. Do zobaczenia! Zobaczmy, co jeszcze w akademickim Poznaniu. Co można zrobić z drewna? Okazuje się, że wszystko, a udowodnili to studenci Wydziału Technologii Drewna na Uniwersytecie Przyrodniczym w ramach drugiej edycji konkursu Zbuduj rower z drewna. Nietypowe jednoślady, nad którymi młodzi stolarze pracowali od marca tego roku, można było podziwiać między innymi na targach Drema. Kolejną ku temu okazją będzie uroczysty finał, który odbędzie się w środę 14 października. Uczestnicy wydarzenia nie tylko poznają autora zwycięskiego pojazdu, ale również będą mogli przywieźć swój własny rower i poddać go bezpłatnemu serwisowi. W dniach 21-22 października bieżącego roku, czyli prawie po miesiącu zmagań z uczelnianą rzeczywistością, w budynku Uniwersytetu Ekonomicznego przy Alejach Niepodległości odbędzie się kiermasz pomocy naukowych. To idealna okazja do kupienia książek, których zawsze brakuje w bibliotekach, czy też sprzedania własnych notatek i innych pomocnych materiałów. Polecamy to wydarzenie szczególnie tym, którym do studenckich czytelni nie po drodze. Twoją pasją są zdjęcia? Nie wyobrażasz sobie wyjść z domu bez aparatu? Świetnie się składa. Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza już po raz szósty ogłosił konkurs fotograficzny UAM moją uczelnią. Tym razem tematem przewodnim jest Człowiek w UAM. Przyjmowanie prac fotograficznych trwa do 15 października, a więc zostało już niewiele czasu. Do dzieła!
To już wszystko, co dla Was przygotowaliśmy.
Na kolejną porcję studenckich informacji zapraszamy już za 2 tygodnie.
Tymczasem pamiętajcie o kanale na YouTube i stronie TVP Poznań.
Do zobaczenia!
Cześć!